Kaseta z filmem, film jako taki, no one nie mogą powstać bez środków materialnych, bo my nie jesteśmy amatorami, którzy pracują gdzie indziej, tak samo jak nikt nie żąda, żeby mu dali buty za darmo, bo ktoś te buty robi. To identycznie jest z filmem. No. Chcesz zobaczyć film, chcesz zobaczyć film u siebie w domu. No tak rozum, że ci ludzie, którzy to zrobili, oni nie oszukują cię. Możesz nie kupić tego filmu, możesz kupić inny film.
Jeżeli ktoś teraz ściąga nielegalnie film, to nie myśli o tym, że jakieś 30 lat temu ktoś drukował, ryzykując zdrowie, a czasem życie, ulotki gdzieś w podziemiu, żeby ten ktoś mógł dzisiaj żyć w wolnym kraju. Fajnie by było, <laughs> gdyby przy okazji premiery akurat tego filmu o tym ludzie zaczęli myśleć, czy żeby zaczęli sobie o tym przypominać, że też w jakimś sensie wolność nie jest dana raz na zawsze. Że to są bardzo konkretni ludzie, którzy żyją ciągle, którym my zawdzięczamy to, że dzisiaj możemy żyć w wolnym kraju i że być może nie możemy zrobić dużo. My dzisiaj, okej, no, żyjemy w wolnym kraju i można powiedzieć, my nie musimy o niego walczyć. Kraj, czy jakby sytuacja od nas nie wymaga, żebyśmy robili coś niezwykłego, ale może możemy robić coś zwykłego. Na przykład możemy nie ściągać nielegalnie filmu, tylko pójść na ten film do kina.
Dla mnie to była bardzo istotna zmiana, to co się zdarzyło w sierpniu 80. Że stało się coś, że nagle w środku tej całej kaszany komunistycznej, tej szarzyzny, nagle się zrobiło jakaś inna przestrzeń, jakaś przestrzeń wolności się zdarzyła, prawda? I że właściwie oni zaczęli to i spowodowali, że dzisiaj, nie wiem, możemy tutaj sobie rozmawiać, tak? Można by powiedzieć, zadać sobie pytanie, dlaczego oni działali w podziemiu, dlaczego oni działali nielegalnie? Dlatego, że ówczesna władza nie pozwalała im działać legalnie. Dzisiaj mamy inną sytuację. Dzisiaj można robić legalnie to wszystko, co oni wówczas zrobili, prawda? I dzisiaj jest paradoksalnie odwrotnie, że mimo, że można, a nawet należy, to się robi nielegalnie. Wydaje mi się, że to dotyczy głównie ludzi młodych jednak niestety, którzy może nie do końca sobie zdają sprawę z tego, że to jest jakiś rodzaj dziedzictwa, które ktoś wypracował. To znaczy, że jeśli powstaje film, czy utwór muzyczny, czy książka, to ktoś za tym stoi. Znaczy ktoś musiał włożyć jakiś wysiłek w to. I nie tylko wysiłek finansowy być może, po to, żeby coś powstało konkretnego, ale przede wszystkim wysiłek intelektualny. I że należy się respektowanie tego, poszanowanie dla czyjegoś wysiłku intelektualnego, prawda? A nie branie sobie dowolnie, jak mi się podoba.
Nic nie dając w zamian.
W związku z tym prosiłbym i rozumiem to, że jeżeli chcecie zobaczyć nasze filmy, jeżeli nasze filmy mają coś do powiedzenia, jeżeli nasze filmy coś chcą wam zakomunikować, dajcie nam szansę zrobić następne. A żebyśmy mogli zrobić następne, no kupcie kasetkę naszą, a my z tych kasetek zrobimy następne, jeszcze lepsze.